Witam. Poniedziałek rano. No i co robimy? No naprawiamy Poloneza. Co się stało? Nie ma kierunkowskazów. Znaczy przekaźnik chodzi, a nic nie świeci. Nie ma podświetlenia w kabinie i zginął prąd w zapalniczce. Tak się zaczyna dzień. Witam, witam. Poniedziałek, godzina 16:47.
Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd.
Jedziemy do miejscowości Grodków. Mamy tam 70 km. Jedziemy po jakąś tam Hondę do naprawy.
Po
Będziemy na miejscu na 18, jak fajnie pójdzie.
przejedź przez rondo. Trzeci zjazd. Przejedź przez rondo. Trzeci zjazd.
Takie, nie wiem, czy ryzyko, czy nie ryzyko jechanie tym samochodem do tego Grodkowa. Mam nadzieję, że znowu żadnej przygody nie będzie. Jakby co, to numer do lawety mam w dobrych cenach. Może się dogadamy, to nawet wkleję ten numer do swojego filmu, nie? Zrobię reklamę pierwszą. <laughs> Dobra, tyle żartów na początek. Lecimy, bo czeka na nas gość w Grodkowie. Potem lecimy na drugi adres. Wziąć części do tego skuterka, co byliśmy w zeszłym tygodniu po niego. Pan zapomniał dodać dosyć takich istotnych części. I potem lecimy jeszcze do... Pamiętacie to? Suzuki? To lecimy do Krapkowic też. Czyli będziemy pewnie 22 albo 22 z haczykiem z powrotem. No zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjadę.
Po 300 skręć w prawo na rondzie.
Mam nadzieję. No.
Pierwszy.
Wyjechać już wyjechałem. Mam nadzieję, że wrócę bez żadnych przygód. Jesteśmy w miejscowości Brzeg, Brzeg Opolski. No już myślałem, że znowu awaria, ale jakoś tam jedzie.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
Problemy z wkręcaniem się na obroty.
Bo wiecie, ogólnie ciężko by go było tak,
400 metrach.
ciężko mu się chodziło, tak przygasał, tak jakby paliwa nie dostawał. Sądzę, że to ten silniczek krokowy, który mam zamówiony. Myślę, że będzie na jutro ten silniczek. Zmienimy i zobaczymy, czy to aby na pewno to. Być może wystąpi ten problem jeszcze, to wtedy postaram się wam nagrać, tylko że byłem w centrum miejscowości Brzeg, no nie chciało mi się, znaczy nie chciało mi się, no nie miałem jak tego nagrywać, musiałem szybko zjechać, bo korek za Adasiem się robił, wiecie, rozumiecie.
Skręć w prawo.
Teraz widzicie, wolne obroty trzyma na wysokości 2000. Chyba tak nie powinno być. No zobaczymy. Dobra, lecimy tutaj skrótem przez Pępice czy Pępowice, jakoś tak. Taki obieg jakby paliwa nie dostawał, już miałem stawać, wlewać mu to, co mam na tym, na pace, no ale to chyba nie to. Także póki co jedziemy dalej, robimy robotę. 17:46, do celu 21 km.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
Wiecie co, wlałem te 5 litrów, co miałem. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ, czy nie ma wpływu. Ale coś mi się wydaje, że coś tam w tym zbiorniku albo coś będzie przytkane. Ewentualnie, nie wiem, filtr tam jakiś zatkany, czy sitko. W każdym razie tak jakby się trochę uspokoiło.
Na końcu drogi skręć w lewo.
Czuję, że będę zmuszony ten zbiornik ściągnąć. No trudno, no. I tam zobaczyć, co tam w środku jest. Dlaczego cieknie i tak dalej. No podejrzewam, że skończy się na kupnie nowego. To mam nadzieję, że teraz już bez żadnych większych kłopotów dojadę tam do celu, załaduję tą Hondę i będziemy zmierzać dalej, realizować plan. No witam spod Grodkowa. Jak widzicie, stoję. Tak, zepsuł się znowu. Nie podaje tak jakby paliwa. Jak mu wleję w gardziel, to odpali i zgaśnie. Myślę, że ten silniczek krokowy, pompa chodzi, słychać.
O. Pompa chodzi. No co, no. Trudno, no. Takie życie, znowu się zepsuł, ale no nie poddajemy się. Nie poddajemy się, już po mnie jadą. Szczerze powiem, żałuję, że nie wziąłem żadnych kluczy, bo bym sobie tu kilka rzeczy sprawdził. A tak muszę czekać z 40 minut na przyjedzie kolega z kluczami i będziemy diagnozować. Będziemy diagnozować. Witam. Ciągnę Poloneza. Jest wtorek, godzina 15:13. Holuję Poloneza Hondą. Nie było za daleko, dlatego zdecydowałem się, że go scholuję. Nie będę już brał lawety. Jedzie tam z tyłu. Prowadzi Poloneza mój kolega. No i tak, że tak powiem, się na to chwilę przedstawia sytuacja. Jest diagnozowane woda w paliwie, bo jest białe paliwo, czyli zmieszało się z wodą. Polonez odpalił pierwsze 10 km, może nawet więcej, przejechał sam. No i później się, że tak powiem, problemy zrobiły z powrotem. Nie chciał chodzić, prychał, kichał. Do wyciągnięcia jest zbiornik paliwa, także będziemy atakować temat. Nie nagrywałem, jak jechałem po Poloneza, no bo jechałem z kolegą, on tak nie bardzo chce, żebym nagrywał z nim. Może kiedyś się zdecyduję. Także wtorkowa przygoda dobiega końca, mamy jakieś 6 km do firmy, także niewiele zostało. Udało się. Tyle w kontakcie. Jest 3,5 minuty później. Poloneza już z tyłu nie ma. Polonez jest z przodu. Odpalił, chodzi normalnie. On tak nie wiem, czy przepalił tą wodę, czy ta woda gdzieś tam została na samym dnie. Ale w każdym razie Polonez już jedzie o własnych siłach, nie? Zobaczymy, czy dojedzie, bo zostało 2,5 kilometra. Czy jeszcze będziemy na wsi wiązać go z powrotem? Teraz go dogonię. Chyba.
A, dobra. Woda z tłumnika to aż kapie. Poszedł jak burza. Dobra, nie dogonimy go. No co, w kontakcie jesteśmy. Następne 5 minut później Polonez już jest w lusterku. Co się dzieje? No paliwo, jak się tam ustoi trochę po równej drodze, no to ta woda gdzieś tam na dno idzie. Wtedy smog nie zaciąga. A tak to zaciąga smog paliwo i nie ma czym jechać. No to na dzisiaj to już chyba tyle. To jesteśmy w kontakcie. Witam. Środa dzisiaj. Godzina... Która to jest godzina? Przed 17, 16:47. Ruszamy w traskę. Tak, ruszamy w traskę. Nie Poltkiem. Jedziemy takim sprzętem pożyczonym. Musimy zrobić robotę. A tu na wjeździe widzę, na wjeździe do Namysłowa widzę kareteczka, śmigłowiec. Nie lubię takich widoków, no ale trudno. Co dzisiaj? Miejscowość Brzeg. Z Brzegu lecimy załatwić temat z poniedziałku. Tak, lecimy temat załatwić z poniedziałku. Później lecimy temat z soboty, dobrze mówię, Kąty Wrocławskie. I kończymy, odwozimy po naprawie tego skutra, co tam nie pamiętam, z tydzień temu był we Wrocławiu, boczna Legnickiej. Tam kończymy i pędzimy do domu. Tak późno, no bo muszę robić przy Poldonezie. Przy Poldonezie muszę robić. Poleżałem trochę pod nim i no robotę tą, co trzeba było zrobić, to trzeba zrobić. Odzywam się zaraz przed brzegiem. No to panowie, 100 zł i 2 punkty. Niestety. No trudno. Już o 15 przekroczyłem. A ja.
17:37, jestem na miejscu, na garażach. Co my tu robimy? Kupujemy skuterka. Kupujemy skuterka. Trochę mi styki zagrały, bo pan nie odbierał od pół godziny. Wyjeżdżałem od nas z Namysłowa, nie odbierał. Tutaj wedle opisu byłem pod domem, pod adresem. Nikt nie otwierał drzwi w bloku. Nikt się nie odzywał w domofonie. Zajechałem jeszcze zgodnie z opisem, bo tam trzeci rząd, tak dalej, na garaże i no też tutaj nie było tego pana, ale już zawracałem, już nawigację mam ustawioną na nowy cel i pan odzwonił. Chyba, tak mi się wydaje, że chyba spał. Także po załadunku się odzywam. 18:03, załadowane. Mamy tego skutera, kwity spisane. Jedziemy temat załatwić z poniedziałku.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Temat z poniedziałku jedziemy załatwić. Nie chce mi się tu, bo to taki skrót, taką patatajnią można pojechać. Ale jadę normalnie. Nie chcę poobdzierać tych skuterów wszystkich. Do celu 34 km, czyli nie za wiele. Mniej więcej na 18:30 będziemy na miejscu. No to pedałujemy. No, załadowane. Jesteśmy już na czwórce. Lecimy w stronę Kątów Wrocławskich. Zostało nam jeszcze 37 km. Skupiłem się troszkę na aplikacji, żeby zapłacić za autostradę, żeby scen nie było. Oczywiście ściągłem Autopaya i tak dalej, a potem się okazało, że autostrada jest za darmo. No ale Adaś już ściągnął Autopaya na tablet, będzie miał na tablecie też Autopaya, także no w sumie nic się nie stało. No. Jest dobrze. Jak to znany taki jeden mówi. Mniej więcej będziemy tam za 30 minut. Ładujemy na czwarty pojazd. No i jedziemy jeden zrzucić i potem jeszcze u mnie na sklepie jest jeden, to załadujemy i będziemy cisnąć na firmę. Jest teraz godzina 19:46. 19:46. Do rozładunku 6 minut, 4 km.
Zatrzymał mnie pociąg na chwilę. Z panem już się dzwoniłem, także odzywam się po załadunku. Będziemy się załadować. Tyle. Witam, 21:30. Jestem trochę zmęczony. Nie wiem, czy ten pan ogląda moje filmy, czy nie, ale jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Motor załadowany. W sumie taki duży chopper. W sumie sobie nie zdawałem z tego sprawy, że taki duży chopper. Myślałem, że to coś w stylu takiego, nie wiem, street bike'a albo coś. A to chopper. No mniejsza o to. Mam jeszcze 5 minut i 7 km do zrzutki. Będę musiał zrzucić tego choppera, wyciągnąć skutra, oddać skutra i wrzucić choppera z powrotem. I lecimy już wtedy na Namysłów. Tak mi się wydaje, że nie dograłem jednego filmu. Albo z odjazdu, albo z przyjazdu. Na którymś załadunek w ferworze walki. Wydaje mi się, że coś koło tego skutera rozkręconego, bo jeden skuter mam rozkręcony, bo pan postanowił sam, znaczy ułatwić nam życie, nie? Rozkręcił skutra, plastiki pościągał. No i mam wszystko osobno. Śrubki osobno, wszystko. Tam chyba nie nagrałem. No ale to nic, no takie, wiecie, przyjazd, odjazd. No i wszystko. 22:05, już jesteśmy na S8 w stronę domu. No sprawnie poszedł ten rozładunek. Pan skuterem se pojeździł trochę, bo to skuter po naprawie wracał do pana. No i co, my lecimy teraz na sklep jeszcze załadować jedną sztukę i lecimy na warsztat, rzucić to wszystko. Będę jeszcze dzisiaj chyba pisał. Nie będę dzwonił, chyba będę pisał, czy bus odstawiać dzisiaj, czy jutro. 22:52. Przed chwilą miałem kontrolę policyjną drugą. Tym razem bez mandatu. Stan trzeźwości, co na pace.
No i tam, że tam z tyłu chyba masy w prawej lampie nie ma. Dziwnie świeci. No ale to tak, że tak powiem, nic nie robili sobie z tego. Zmiana planu. Nie jedziemy dzisiaj się rozładowywać. Byłaby 12. Busa oddać też nie jedziemy. Jutro mam być po 10 rano z tym autem. Czyli trasa zakończy się jutro. Czwartek rano, znaczy rano, no przed południem, nie? Jedziemy. Wczoraj żeśmy zajechali na mniej więcej 23 <clears throat> do domu. Jedziemy się rozładować. Byłem jeszcze dotankować, żeby było tak jak było. Czyli na głębokiej rezerwie, żeby mi nie brakło i było tak jak było. No i co? No to tyle. Dzisiaj raczej nigdzie nie będziemy jeździć, żadnych takich tematów załatwiać. Pod sklepem dzisiaj w sumie doładowałem tego Ogara ostatniego. Ogara 200, czyli silnikiem Jawki. No i jedziemy to zrzucić na warsztat. W tym tygodniu zapowiada się jeszcze jedna trasa. Jakby nie było, to Was poinformuję, że nie będzie, ale sądzę, że będziemy jechać. Tyle od Adasia, to na razie. Witam, sobota 8:22, jak widać. Lecimy w traskę. 2 godziny 9 minut, 199 kilometrów, miejscowość Maksymów, Maksymilianów, jakoś tak, mniejsza o to, w okolicach Łodzi. Po co jedziemy? Jedziemy po dwa skutry do renowacji. Uwaga, skutry do renowacji. <clears throat> Nie robiłem czegoś takiego. Robiłem jakieś tam odbudowy. Nigdy nie robiłem renowacji skutera jeszcze. No jestem ciekawy. Dwie jakieś Hondy. Paliwa mamy nie za wiele. Nie za wiele mamy. Lecimy w stronę Kępna. BP Ropes w Kępnie. Lejemy się trochę i Na S8 i w stronę Łodzi. Tak wygląda plan na dzisiaj. Czyli myślę, że będziemy tam na okolice godziny 11. Papiórki. Będzie w pół do 12. Okolice godziny 14 powinniśmy być na firmie. To taki wstępny plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 9:03 potankowane. BP Ropes, czyli w Kępnie. 30 groszy. Nie, rabat jest podczas remontu, bo stacja jest w remoncie. Zamiast 120 zł tankowałem, zapłaciłem 118. No dobre i 2 zł, no. Jak to mówią.
Po 300 metrach skręć w prawo.
164 km do celu, będziemy przed 11, czyli pedałujemy. A zapomniałem wam powiedzieć, że znowu jedziemy Peugeotem, tym co ostatnio. W sumie chyba czekał na mnie ten samochód.
Skręć w prawo.
No to co? Bawimy się dalej, nie? 9:43 do celu 107 km. Przed nami jedzie mistrz transportu. Jednego znam, tego nie znam. No ale jest gość przekozak. Iwcia ciągnie lawetę. Z tyłu na lawecie ma Seata, jak widzicie. Z przodu jest jeszcze łyżka od koparki. A coś Iwcie miota trochę. A w łyżce od koparki jest jeszcze kład. Coś się nie da. Wszystko się da. 10:58, 3 km do celu. Ciepło się tu zrobiło. Ładna pogoda. Pisałem do pana SMS-y. Ostatni SMS, że mam 10 km. Pisałem mu 60, 30, no i teraz 10. Mam nadzieję, że będzie czekał. I że łatwo trafię. 11:52. Skutery załadowane, kwity pospisywane. Dwa skutery do renowacji z firmy Yamaha i jeden na części, czyli razem mam trzy skutry.
Co jeszcze? Znalazłem wał do Poloneza, nowy, fabrycznie nowy. Jadę go oglądnąć.
Po 500 metrach skręć w prawo.
No i z chęcią zakupu, nie? Z chęcią zakupu. Tak trochę po drodze nawet, bo okolice Częstochowy Nadłoże 40 km. 40 km Nadłoże.
Skręć w prawo.
Myślę, że to będzie ok. Muszę gdzieś zatankować, najlepiej na BP.
Lekko w lewo.
Już mi się to nie podoba, ta dróżka tutaj. Kaśka. No zobaczymy, co z tego wyniknie. 14:05 do celu 2,7 km. Rozmawiałem przed chwilą z tym właścicielem tego wału, jak się okazało, bo na zdjęciu były dwa, podobno jeden już sprzedał. Jego nie ma, ktoś tam ma mi go pokazać. Cenę żeśmy przez telefon ustalili. No nie wiem, czy jest sens to oglądać, bo to teoretycznie, fabrycznie nowe. No, sprawdzimy tylko, czy tam luzów nie ma, rzeczywiście nowe. Dlaczego kupuję wał? No lekko trzęsie budą. Dzwoniłem tutaj po różnych firmach, nikt mi nie chciał wyważyć, bo coś tam. Cenę, jak usłyszałem za wyważenie, że gdzieś tam ktoś kiedyś wyważał, to jakieś abstrakcyjne pieniądze. Ten nowy wał jest tańszy niż wyważenie starego kosztuje. Przynajmniej w teorii. Odzywam się do Was za chwileczkę. Dowiemy się, czy transakcja doszła do skutku, czy nie. Zbliżamy się do końca dzisiejszego dnia. Zostało mi tylko rozładować to wszystko, co tam z tyłu mam. Nagram wam, jak to tam wygląda. Ten kupiony nowy wał do Poloneza i te skutry. Popatrzcie jeszcze na średnie spalanie. 9,1, jestem w szoku. Duży bus z klimą pali tyle, ile mój Polonez. Albo jeszcze mniej, bo jeszcze Poloneza nie zdążyłem zlitrażować. Subki, lajki, komentujcie.
No i tyle. Do następnego tygodnia. Nie wiem, czy będziemy gdzieś jeździć, czy nie będziemy jeździć. Priorytetem będzie naprawienie mojej fury, czyli Poloneza, żeby był sprawny, żeby było czym jeździć, bo ten samochód, przypomnę, wynajmuję. Co? Tyle. Końcówkę jeszcze dogram, jak to tam z tyłu wygląda wszystko. No i żegnamy się. To na razie. Trzymajcie się. Szczerze wam powiem, że zapomniałem nagrać, jak to było tam układane. To jest w każdym razie mój nowy wał. To Poloneza leży na magazynie. Yamaha Zest pierwsza, Yamaha Zest druga i Yamaha Zest na części jako dawca. Będziemy z tych trzech sprzętów robić dwa konkretne. Renowacja. Subki, lajki, komentujcie, co myślicie. No i mam nadzieję, że do następnego tygodnia. Trzymajcie się, hej.